Reprezentacja Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej przebywa w kazachskim Tałgarze, gdzie już w niedzielę zagra o awans do Mistrzostw Europy UEFA Regions Cup.
Jeszcze mi się nie zdarzyło gdzieś tak daleko zajechać, żeby zagrać w piłkę, ale fajnie, fajnie. Dobre jest to, że właśnie tutaj przez te regionsy możemy jeździć właśnie po różnych krajach, gdzieś tam zwiedzać, poczuć taki inny futbol.
Nie ma tutaj ukrywać, że warunki już na przestrzeni kilku lat są naprawdę bardzo dobre i możemy się poczuć naprawdę jak piłkarze profesjonalni i no cieszymy się na każdą okazję, żeby tutaj przyjechać.
Zawodnicy z Dolnego Śląska nie ukrywają, że zawsze z wielką przyjemnością przyjeżdżają na zmagania w ramach UEFA Regions Cup.
Trzeci to jest mój turniej duży, w sumie no nawet więcej chyba. No już to nie robi jakiejś większej presji na mnie, ale zawsze wiadomo, fajnie jest tu wrócić, zagrać z Orzełkiem, zrobić robotę, wygrywać, cieszyć się z drużyną. Zawsze to reprezentujemy kraj, a nie tam gdzieś czwarta liga, to wiadomo, że to jest inny prestiż.
W Kazachstanie reprezentacja Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej zagra jako mistrz Polski, dzięki czemu przywdzieje koszulki z orzełkiem na piersi.
Gdzieś te marzenia kiedyś były, żeby zagrać z Orzełkiem w tej reprezentacji seniorskiej. No niestety się nie udało, ale mimo wszystko <laughs> jest to jakieś tam spełnienie marzenia i odhaczenie tego, że mimo wszystko z tym orzełkiem na piersi udało się zagrać.
Mecz z kazachskim Akbetem odbędzie się w niedzielę o godzinie 14 czasu polskiego. Transmisja na żywo na kanale Łączy Nas Piłka TV.